Witam serdecznie. Moi drodzy, znajdujemy się na hali produkcyjnej firmy Domasz. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o naszym paletyzatorze, w sumie o całej linii paletyzującej, ale tak troszeczkę od kuchni. Jak to wygląda u nas pod kątem produkcyjnym, jak to wygląda pod kątem konstruowania, pozyskiwania klienta, no i najważniejsze, jak to wygląda już bezpośrednio od klienta. Także zaczynamy. Kilka słów o paletyzatorach, które są montowane teraz u nas, tak jak to widzimy. Część dolna, część górna, dalsze elementy całej tej linii. Myślę, że jeszcze wiele moglibyśmy pokazać, ale cała linia rozłożona jest jeszcze na innych halach. Przygotowywane to jest do klienta, będzie tam to montowane na miejscu. Staram się jak najwięcej rzeczy tutaj na hali u nas produkcyjnej bezpośrednio uruchomić, sprawdzić, żeby montaż bezpośredni trwał już krótko, 2, 3, czasami 4 dni. Zajrzymy za moment do konstruktorów, zobaczymy, jak działają, co tutaj nowego wdrażają w naszej firmie, a później jeszcze podyskutujemy o linii, którą będziemy montowali za kilka dni. Przejedziemy się tam na miejsce, będziemy bezpośrednio przy uruchamianiu, no a później już całą działającą linię również pokażemy. Zapraszamy. Znajdujemy się w biurze konstrukcyjnym. Rzeczywiście ten skład dzisiaj troszeczkę okrojony. Mamy okres wakacyjny, no ale mamy Macieja. Maciej brał udział bezpośredni w tworzeniu paletyzatora. W sumie to jest taka praca zespołowa, kilka osób było w to zaangażowanych, ale Maciej, myślę, nam dzisiaj opowie kilka słów, jak to wyglądało.
Bardzo chętnie podzielę się moją wiedzą na temat paletyzatora.
Tak? Także Maciej, ja proponuję, że podejdziemy jeszcze za moment do maszyny, opowiesz kilka szczegółów, bo tam byłoby co opowiadać pewnie przez kilka najbliższych godzin, a później zapraszam do salki konferencyjnej i na przykładzie linii, którą w tej chwili montujemy i wybieramy się tam za moment, opowiemy o szczegółach, o innych rzeczach, które biorą udział, mają w tej linii. Tak?
No to idź.
To zapraszam, Maciej. Maciej, no jest paletyzator, jest ta maszynka, którą wymyśliłeś, opracowałeś razem z kolegami. Opowiedz nam kilka słów, ale wiesz co, ja bym się skupił na tej szafie formującej, na tej szafie, która formuje nam całą pryzmę. Opowiedz kilka słów, jak to działa.
Jedną z najważniejszych rzeczy jest, że ta szafa jest uniwersalna dla palet przemysłowych, jakże i europalet, a także możemy tutaj pakować półpalety. Przyjrzę się tutaj zawiasom, które dzięki swojej specjalnie opracowanej funkcji mają nie dosyć, że otwieranie drzwi, jak również poszerzanie końcówki szafy. Dzięki temu towar nie ulega hamowaniu podczas wyjazdu, a także ułożona paleta nie zmienia swojego kształtu.
Tak, to jest bardzo ważne, ale warto wspomnieć, że całe, można powiedzieć, przestrojenie tego urządzenia, bo tego nie widzimy, bo nie mamy jeszcze zmontowanej maszyny, ale całe przestrojenie tego urządzenia z palet euro na palety przemysłowe odbywa się w cyklu zupełnie automatycznym, tak? Na panelu, warto o tym powiedzieć, tak?
Dokładnie, tak.
Jest to taka funkcja dość ważna, istotna, no bo użytkownik nie musi w kilku miejscach rzeczywiście korygować tych wymiarów, wszystko odbywa się na zasadzie siłowników, na zasadzie pneumatyki i to chyba jest duże udogodnienie, Maciej, prawda?
Bardzo dużo. I bardzo szybko.
Pracowaliśmy nad tym troszeczkę i paletyzator jest na tyle uniwersalny i na tyle, można powiedzieć, łatwy w obsłudze, że umożliwia rzeczywiście bardzo szybkie dostosowywanie się do zmieniającej się sytuacji, tak? Jeżeli chodzi o zmianę palet.
Dokładnie, nie ma problemu o wielkość worków, a także o rodzaj pakowanego towaru.
Jasne. Także to są takie ważne rzeczy. Maciej, teraz część górna, jeżeli chodzi o paletyzator, mamy chwytak. Opowiedz kilka słów, powiedz o tym chwytaku. Co tutaj żeście dobrego mi wyrysowali w tej firmie? Jak to działa?
No, jedną z najważniejszych rzeczy jest docisk worka, który bardzo dobrze go sprasowuje, dzięki temu upadając na warstwę blachy formujące nie ulega zniekształceniu i nie ma problemu w dalszym jakby jego cyklu.
Tak jest, no bo bardzo ważna rzecz, to trzeba powiedzieć, przy tej całej dynamice jesteśmy w stanie 900 sztuk w tej konfiguracji opakowań na godzinę ułożyć, bo to nam w takich testach bezpośrednich to wyszło, naszych klientów też tak to działa i funkcjonuje. I żeby ułożyć te 900, a mniejszych worków 5-kilogramowych 1200, musimy tak naprawdę ileś tych cech takich odpowiednich zawrzeć, tak, w tym chwytaku, no bo nie byłoby tej dynamiki.
Warto też powiedzieć, że praca jest ciągła i podczas formowania dolnej warstwy, która jest formowana dzięki blachom pod spodem, możemy układać już następną warstwę i to w ogóle nie spowalnia naszego procesu, a formuje dużo lepszą paletę, dużo bardziej.
Tak. Tak, to jest ważna rzecz, widzisz, zapomniałem o tym, to jest bardzo ważne. Nie musimy całej linii, że tak powiem, ani buforować towaru, ani wyłączać całej linii. Właśnie to, o czym mówisz, nie? Podczas podmiany palety na nową jesteśmy w stanie zachować tą ciągłość produkcji, ale to tak jak mówisz, dzięki tym klapom formującym, blachom formującym, dzięki dynamicznemu chwytakowi, jeszcze kilku elementom, które są zawarte w tej całej linii. Dobrze, Maciej, idziemy, usiądziemy w biurze, moment opowiemy o tej całej linii, która będzie montowana lada dzień. No to Maciej, jesteśmy w biurze, pokażemy linię. Pozwoliłem sobie jeszcze zaprosić Wiktora. Wiktor tutaj nasz dobry handlowiec, znający się na tych wszystkich tematach. Wiktor, zajmujesz się rynkami wschodnimi, tak?
Tak, rynkami wschodnimi. Sprzedaję głównie na wschód.
Obsługujesz te rynki wszystkie, bardzo dobrze Ci to wychodzi. Czy to rynek polski, czy to rynek wschodni, to myślę, że ta specyfikacja jest bardzo podobna. Wszyscy wymagają od tych naszych linii tego, że towar ma być dobrze zważony, towar ma być zapakowany.
No i towar ma być spaletyzowany, także może kilka słów opowiedzmy o tym, ale Maciej, warto wspomnieć tutaj na samym początku tej naszej dyskusji, że niby ta linia rzeczywiście bardzo podobna, w każdej sytuacji jest bardzo podobna, bo tam jest waga, tam jest raszlownica, urządzenie jakieś pakujące, tam jest paletyzator, ale ta specyfika zawsze jest inna hali, konfiguracji tych maszyn. Maciej, opowiedz kilka słów o tym.
Tak, dokładnie. Zajmujemy się od podstaw tym, że aby najpierw zwymiarować całą tą halę, a później przedstawić klientowi kilka nawet koncepcji naszej możliwości ułożenia hali, no i dopasować się pod wybrany surowiec, a także jego oczekiwania końcowe.
No właśnie, no zobacz, bo tutaj hala rzeczywiście jakieś ścianki, murki, także to też taki trochę nie lada wyczyn. Widzę przenośnik łukowy, no trochę się nagimnastykowaliście jednak, tak?
No tak, dokładnie, ale efekt końcowy jest zadowalający dla obu stron, także myślę, że to jest najważniejsze.
Tak, czyli to jest taka trochę linia, można powiedzieć, szyta na miarę, tak?
Dokładnie.
Bezpośrednio do zapotrzebowań klienta. No pewnie. I Wiktor, powiedz mi taką rzecz, czy to podobnie chyba to wygląda na tamtych rynkach, tak?
No tak, oczywiście. Najważniejsze, żeby pasowali, jak Maciek wspomniał, wymiary hali. To najgłówne rzeczy. Później opakowania na wschodzie są troszeczkę większe. Także myślę, że nasz paletyzator da radę spakować wszystkie te wymiary tych worków. Także nie ma problemu. Podobnie wygląda, tak samo jak w Polsce.
Chyba tak. Ta maszyna na tyle uniwersalna, jeżeli chodzi o raszlownicę, czy też o paletyzator, 3, 4, 5 kg, max 25. Myślę, że tutaj nie ma problemu.
Mhm. No.
Nawet i 30 wiemy, że sobie dobrze radzi przy tych 30 kg. No właśnie, ale to tak może jakbyśmy sobie prześledzili od początku, słuchajcie, tą naszą linię, bo klient rzeczywiście ma u siebie już zakupiony od nas stół selekcyjny i my się wkomponowujemy w to, co on już rzeczywiście ma, czyli co, ta linia rozpoczyna się, rozumiem, od taśmy podającej, Maciej, powiedz kilka słów o taśmy podającej rzeczywiście warzywa do wagi kombinacyjnej, tak?
Dokładnie. Jest to taśma sterowana falownikiem, dzięki temu równomiernie podaje towar na wagę kombinacyjną, gdzie
Tak, no waga, dokładnie, waga jest w stanie nam rzeczywiście ten towar odpowiednio w sposób algorytmu doboru tych wag poszczególnych kubków dobrać tą wagę finalną.
stosuję tutaj podawać.
Prędkość, ale też precyzja, tak?
Tak, prędkość i precyzja doważania w sensie wagi kombinacyjnej jest mega <laughs> różna, mega dokładna w porównaniu do naszych wag taśmowych.
Dwie istotne rzeczy, nie? Tak. Tak jest, tak jest. No na wadze taśmowej nie będziemy nigdy w stanie zrobić tego, co jesteśmy w stanie zrobić na wadze kombinacyjnej. No i słuchajcie, mamy dokładnie, precyzyjnie zważoną jakąś porcję towaru, czy ona będzie mniejsza, czy większa, to zależy od wymogów klienta. No i co się z tym dalej dzieje właśnie w tej konkretnej linii, powiedzcie mi, to wpada gdzie?
Następnie wpada do naszej raszlownicy, gdzie jest automatycznie pakowane i podawane na następny przenośnik, na którym znajduje się Dzięki temu, że to jest automatyczna linia, to tutaj znajdują się czujniki, dzięki którym wiemy, że worek na pewno został zamknięty, a także towar z niego nie wyleciał, więc nie potrzebujemy tutaj ingerencji człowieka.
Dobra, Maciej, ja ci przerwę, bo to jest bardzo ważna rzecz. Trzeba sobie uświadomić, że stworzyliśmy linię praktycznie, gdzie bezpośrednio przy pracy tych urządzeń nie znajduje się człowiek, czyli musimy ją dodatkowo jeszcze, że tak powiem, oczujnikować, zautomatyzować na tyle, że w razie jakichśkolwiek, nie wiem, awarii, czy na przykład niedociągnięć związanych z opakowaniem, brakiem nitki, czegokolwiek, cała ta linia nasza nam się wyłącza, rozumiem, tak?
Dokładnie. A także na monitorze jest wyświetlany sygnał, w którym miejscu i co się dokładnie wydarzyło.
Tak, gdzie tam tak naprawdę ten czynnik ludzki kiedyś miał większy udział, no to trochę to wyglądało inaczej. Nie? Tutaj nie ma w sumie nikogo przy tym urządzeniu bezpośrednio, czyli musimy mieć tutaj odpowiednio, to powiem, że tak powiem, oczujnikowane, zautomatyzowane na tyle, że ta maszyna musi działać sama w sposób autonomiczny.
Dokładnie.
No, czyli ten system przewracania worka, worki raszlowe z raszlownicy wypadają na ten zespół przenośników taśmowych, no i jadą dalej, nie? Jadą sobie one dalej do góry i co? Kierują się w stronę paletyzatora.
Dokładnie. Gdzie głowica paletyzująca układa worki na blachach formujących, tworząc jedną warstwę, a następnie winda z rolotokiem pobiera jedną warstwę i następuje proces, powtarza się algorytm tego procesu.
Tak, o paletyzatorze już kilka słów opowiedzieliśmy, będziemy pewnie jeszcze mówili o nim nie raz, przede wszystkim u klienta przy montażu opowiemy, jak to wygląda. Czyli słuchajcie, o to, o czym mówiłem, ten przenośnik łukowy, no taka konfiguracja, tak musiało być, inaczej się nie dało tego ułożyć. A słuchajcie, przed paletyzatorem magazynek palet, nie? Wózek widłowy, magazynek palet na 13 palet, ale to tak jak mówiliśmy, bo paletyzator jest urządzeniem rzeczywiście uniwersalnym, możemy na nim układać na paletach euro i przemysłowych, a magazynek i pół palety.
A także na półpaletach.
A magazynek?
Magazynek dokładnie spełnia te same trzy funkcje. Dzięki czemu też jest uniwersalny i nadaje się praktycznie do każdego zastosowania i w każdej konfiguracji.
Jasne, czyli możemy go integrować z tym paletyzatorem. I słuchajcie, mamy paletyzator, mamy dobrze ułożoną paletę, zagęszczoną odpowiednio w tej naszej szafie, którą mamy w paletyzatorze. No i co się dalej dzieje, z tą paletą?
Następnie znajduje się owijarka automatyczna, która automatycznie owija gotową już ułożoną paletę. No i następnie jest przekazywana na rolotok buforujący, skąd odbieramy gotowy produkt spakowany.
Jasne, ale ta owijarka, rozumiem, w takim cyklu automatycznym, tak? Nie ma tam ingerencji człowieka.
Dokładnie. Bez udziału człowieka.
No i co? No, czyli co, ten wózeczek widłowy, który tam na tej wizualizacji w tym momencie kładzie te puste palety, rzeczywiście podjeżdża tutaj pod ten rolotok i no i co? I odbiera te palety już przygotowane.
No, cała linia może być obsługiwana przez jedną osobę.
Mhm. Wiktor, bo my tak trochę wspomnieliśmy o tych rynkach wschodnich, wiemy, co na tym wschodzie się dzieje, to taki szeroko rozumiany temat, ale ty na przykład rynki południowe też troszeczkę obsługujesz, ale powiedz mi, czy tam jest podobna też specyfika?
Tak, tak.
Podobnie to wygląda? Jak to wygląda? Rozwijają się te rynki? Są na podobnym etapie jak u nas?
Teraz akurat w ostatnim roku to zaczyna bardzo iść do przodu. Też próbują rozwijać. Nie było żadnych zapytań wcześniej na linię paletyzującą. Dzięki naszym filmom, co nagrywaliśmy, wydarzyło się <laughs> zapotrzebowanie, interesy w sprawie paletyzatora i co bardziej więcej ludzi pytają o ten paletyzator. No, czyli chcą też zrobić coś takiego, żeby
Zautomatyzować tę całą produkcję.
zautomatyzować, no, żeby mniej ludzi pracowało. No, jakby.
Tak, czyli wniosek z tego, że chyba wszystkie kraje bezpośrednio przez te wszystkie etapy przechodzić muszą.
No.
Jedne prędzej, jedne później, ale tak jak widzieliśmy w Polsce 5-10 lat temu praktycznie o paletyzatorach się nie rozmawiało, nie dyskutowało.
Tak jest.
Dzisiaj widać, że to jest bardzo ważne narzędzie, bardzo ważne urządzenie. Może jeszcze nie w każdym gospodarstwie, bo ta skala produkcji jednak musi być dość duża, ale zauważamy, że tych rzeczy jest te rzeczy są coraz to bardziej, bardziej potrzebne. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję. Nie wiem, czy jeszcze macie tutaj coś do dodania, jeżeli chodzi o tą linię, bo...
No, ta linia jest bardzo dobrze ułożona, kompaktna ułożona. Nie zajmuje dużo miejsca na hali, czyli
No bo to takie podobieństwo chyba jest wszystkich, że tak powiem, identyczne, czyli wszyscy walczą o to miejsce na halach, tak?
tak, żeby...
Widać, że czy to będą mniejsze, czy to większe hale, każdy chce to pomieszczenie bardzo dobrze zagospodarować. No i konstruktorzy mają tutaj w każdym wypadku sporo do wymyślenia i do powiedzenia, tak? No bo to rozumiemy, że ten problem występuje zawsze, nie? Ten problem występuje zawsze w mniejszym lub większym stopniu. No i no tak jak Maciej mówiłeś, na etapie tej wstępnej koncepcji zaczynacie złotego środka.
Dokładnie. Szukamy złotego środka.
Trudno go znaleźć, ale zawsze znaleźliśmy, nie?
Zawsze się udaje.
Zawsze się udało go tam gdzieś znaleźć. No mówię, bo nawet jeżeli jest jakaś wolna część hali, to służy to do magazynowania towarów, do buforowania towarów, opakowań, tudzież innych podobnych rzeczy. No dobrze, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję, a my zapraszamy do obejrzenia tej linii bezpośrednio u klienta na miejscu. Dziękuję.